Śmierć Jezusa była z jednej strony wydarzeniem pełnym bólu i cierpienia, zaś z drugiej była pełna miłości Jezusa wobec ludzkości. Z wydarzeniem tym związanych jest wiele artefaktów, które dziś uznawane są za święte. Są to przykładowo krzyż, na którym zmarł Jezus, całun, w którym Jezus został pochowany, czy też korona cierniowa włożona Jezusowi na głowę. Co o koronie cierniowej mówi Pismo Święte? Co stało się z nią po ukrzyżowaniu? I czy przetrwała do dnia dzisiejszego? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. O koronie cierniowej wspomina trzech ewangelistów: Mateusz, Marek oraz Jan. Wzmianki o koronie cierniowej w Ewangeliach Mateusza oraz Marka są bardzo podobne do siebie. Wtedy żołnierze namiestnika zabrali Jezusa z sobą do pretorium i zgromadzili koło niego całą kohortę. Rozebrali go z szat i narzucili na niego płaszcz szkarłatny. Uplótłszy wieniec z ciernia, włożyli mu na głowę, a do prawej ręki dali mu trzcinę. Potem przyklękali przed nim i szydzili z niego, mówiąc: Witaj, królu żydowski. Żołnierze zaprowadzili go na wewnętrzny dziedziniec, czyli pretorium, i zwołali całą kohortę. Ubrali go w purpurę i uplótłszy wieniec z ciernia, włożyli mu na głowę. I zaczęli go pozdrawiać: Witaj, królu żydowski. Co ciekawe, Mateusz i Marek nie wspominają o koronie cierniowej, lecz o wieńcu z ciernia. Jednak tradycyjnie mówi się o nim, iż była to korona, gdyż żołnierze prześmiewczo wręczyli Jezusowi atrybuty królewskie, wspomnianą koronę cierniową oraz trzcinę mającą symbolizować berło. Święty Jan natomiast wspomina w sposób bezpośredni, iż była to korona cierniowa, a żołnierze uplótłszy koronę z cierni włożyli mu ją na głowę i okryli go płaszczem purpurowym. Potem podchodzili do niego i mówili: Witaj, królu żydowski, i policzkowali go. W dalszym opisie męki pańskiej Jan wspomina, że Piłat raz jeszcze przemawiał do ludu, że nie widzi w Jezusie żadnej winy. Jezus więc wyszedł na zewnątrz w koronie cierniowej i płaszczu purpurowym. Piłat rzekł do nich: oto człowiek. Powyższe zapisy Biblii są jedynymi, które wspominają o koronie cierniowej. Nie wiadomo więc, co stało się z nią w trakcie oraz po ukrzyżowaniu. Czy jednak istnieją jakieś źródła, które mogą sugerować, co stało się z koroną cierniową po śmierci Jezusa? Z logicznego punktu widzenia Jezus miał koronę cierniową na głowie do czasu zdjęcia z krzyża. Otóż Jezus został ukrzyżowany przez rzymskich żołnierzy, którzy z pewnością nie ściągali mu wcześniej korony cierniowej, gdyż chcieli, by cierpiał w jak największym stopniu. Korona ta mogła spaść z głowy Jezusa przez przypadek w trakcie drogi krzyżowej lub samego ukrzyżowania. Żołnierze mogli więc ją podnieść i włożyć na głowę Jezusa, by zwiększyć jego cierpienie. Jednak istnieje też możliwość, że korona spadła z głowy Jezusa i żaden z żołnierzy tego nie zauważył lub zauważył, lecz nie zawracał sobie tym głowy. Przyjmijmy jednak, iż korona nie spadła z głowy Jezusa lub spadła, lecz żołnierze ponownie ją założyli.
gdyż chcieli, by jak najdłużej cierpiał. Po śmierci Jezusa Józef z Arymatei poprosił o zwrot ciała Jezusa. Gdy je otrzymał, ciało Jezusa przebywało już z życzliwymi mu osobami. Można więc się domyślać, iż wówczas korona cierniowa została zdjęta z jego głowy. Pytanie brzmi, czy została wyrzucona, czy też zachowana przez bliskie mu osoby. Zgodnie z jedną teorią koronę cierniową przed złożeniem w grobie ciała Jezusa zabrał jeden z jego uczniów. Jednakże zgodnie z tradycją żydowską ciało należało grzebać wraz z wszystkimi przedmiotami, które miały kontakt z krwią martwej osoby. Uważano bowiem, iż są to przedmioty nieczyste. Wówczas uczeń złamałby fundamentalne prawa żydowskie. Wydaje się więc, iż bardziej prawdopodobne jest to, że Jezusa pochowano wraz z koroną cierniową. Jednak korona nie znajdowała się na głowie, lecz w grobie, w którym go pochowano. Koronę tę rzekomo odnalazła i zabezpieczyła święta Helena, gdy 14 września 326 roku znalazła w Jerozolimie grób Jezusa. Rzymski kapłan i poeta chrześcijański Paulin z Noli twierdzi, iż jeszcze na początku V wieku relikwia korony odnalezionej przez cesarzową Helenę była czczona w Jerozolimie. Wincenty z Lerynu, który rzekomo również widział koronę w Jerozolimie, opisywał, iż miała formę pileusa, stożkowej czapki ze szpicem opadającym do przodu. Grzegorz z Tours widział koronę cierniową w Jerozolimie w 593 roku. Jego zdaniem korona cały czas była zielona i każdego dnia ciernie cudownie odradzały się. Twierdził on również, iż obręcz, która podtrzymywała cierniowe pnącza, była wykonana z sitowia, zaś ciernie pochodziły prawdopodobnie z głożyny zwanej cierniem Chrystusa. W 1063 roku koronę wywieziono do Bizancjum. Podobno cesarz Konstantynopola Baldwin II de Courtenay 18 sierpnia 1239 roku sprzedał koronę królowi Francji Ludwikowi IX za 135 tysięcy liwrów. Korona spoczęła podobno w kaplicy Sainte-Chapelle, w której znajdowały się inne relikwie związane ze śmiercią Jezusa. W średniowieczu ciernie z korony wyrywano i transportowano do kościołów i klasztorów na całym świecie, m.in. do Rzymu, Pizy i Pragi. Ciernie z korony Chrystusowej przywożono również do Polski, m.in. do Zamościa, Miechowa, Boćków i Miejskiej Górki. Z tego względu obecnie korona pozbawiona jest cierni. W czasie trwania rewolucji francuskiej koronę przeniesiono do Biblioteki Narodowej Francji. W 1801 roku wraz z innymi relikwiami przekazano ją w ręce arcybiskupa Paryża, zaś 10 sierpnia 1806 roku korona i inne relikwie trafiły do skarbca w katedrze Notre Dame. W każdy pierwszy piątek miesiąca oraz każdy piątek Wielkiego Postu korona była udostępniana wiernym w trakcie specjalnych ceremonii. W trakcie pożaru katedry Notre Dame 15 kwietnia 2019 roku korona niemal została zniszczona, jednak udało ją się uratować. Do czasu odbudowania katedry korona cierniowa znajdować się będzie w ratuszu paryskim. Czy jednak możliwe jest, by była to korona cierniowa, która została włożona Jezusowi na głowę prawie 2000 lat temu?
Jak to możliwe, że przetrwała do dzisiaj? Owa korona cierniowa była poddawana wielokrotnym badaniom w celu ustalenia jej autentyczności. Pierwsze badania korony przeprowadził w 1870 roku Charles Rocholt de Fleury. Ustalił, iż wewnętrzna średnica obręczy o grubości 1,5 cm wynosiła 21 cm. Podtrzymywała ona konstrukcję z cierni wciskaną na głowę. W ten sposób obrażenia zadawane osobie ją niosącej były jeszcze większe. Gałęzie cierni były prawdopodobnie doczepiane do głównego okręgu. Korona była również badana przez botaników. Ustalili oni, że 21-centymetrowa obręcz została wykonana z situ bałtyckiego, rośliny rosnącej w rejonach Morza Śródziemnego. W obręczy zachowały się resztki wplecionych w nią 15 lub 16 gałązek pochodzących ze wspomnianej już głożyny ciernia Chrystusa. Botanicy obliczyli, iż każdy czepiec posiadał około 50 do 60 kolców. Jednak Charles Rocholt de Fleury obliczył, iż we wszystkich europejskich kościołach znajdowało się 139 cierni pochodzących z korony Chrystusowej. J. I. S. Mylett, botanicy zajmujący się biblijną roślinnością, tłumaczą to w następujący sposób. Liczby te nie zgadzają się, gdyż pomiędzy ciernie głożyny wpleciono pędy kolcowoju europejskiego i krwi ściągu ciernistego. Warto również zauważyć, iż żadne źródła historyczne nie podają, by na głowy osób skazanych na ukrzyżowanie wkładano korony z ciernia. Jednak jak już wspomniano, żołnierze w ten sposób mieli szydzić z Jezusa. Argumentem przemawiającym za tym, że Jezus faktycznie miał na głowie koronę cierniową, jest fakt, iż na całunie turyńskim można zauważyć liczne wypływy krwi na czaszce Jezusa. Mogą one stanowić wynik przebicia naczyń krwionośnych na głowie przez kolce. Chirurdzy badający całun turyński naliczyli 13 takich ran na czole oraz 20 z tyłu głowy. Przypuszczają oni również, iż tych ran mogło być znacznie więcej, około 50. Korona włożona na głowę Jezusa musiała powodować u niego rozdzierający ból i obfite krwawienie z uwagi na fakt, iż pod skórą głowy znajduje się sieć unerwienia i naczyń krwionośnych. Na jednym centymetrze kwadratowym skóry głowy znajduje się około 140 punktów, które są wrażliwe na ból. Można więc sobie wyobrazić skalę cierpienia doznawanego przez Jezusa. Pismo Święte, choć krótko, to jednak bezpośrednio mówi o wieńcu czy też koronie cierniowej włożonej na głowę Jezusa. Czy jednak zapisy trzech ewangelistów są wystarczające, by uznać, iż Jezus poddawany został tak ogromnemu, dodatkowemu bólowi? Czy relikwia znajdująca się obecnie w Paryżu jest prawdziwa? Czy stanowi ona niepodważalny dowód na życie, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa? Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.